Korzystam jeszcze raz z okazji, żeby serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy nas poparli. To był akt ważny, akt wypowiedzenia się za zmianami w Polsce. No i być może nawet swego rodzaju akt odwagi. Oczywiście nie dlatego, żebym podejrzewał, że wybory nie były tajne, tylko dlatego, że to straszenie nami było bardzo intensywne w ostatnim etapie kampanii. Wynik jest tego rodzaju, że mamy więcej mandatów niż mieliśmy przy końcu kadencji, troszeczkę mniej niż w poprzednich wyborach. Ci, którzy sądzili, że można anihilować naszą partię, przegrali. Ci, którzy chcieli dorzynać watahę, przegrali. Ale oczywiście mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Nad tym będziemy dyskutować. W szczególności jest kwestia naszego poparcia w wielkich miastach. Jeszcze raz powtórzę to przekonanie, które wyraziłem w trakcie wieczoru wyborczego. Zmiany w Polsce są potrzebne. Mamy dzisiaj anachroniczną strukturę pod pewnymi względami wręcz trzecioświatową. Ona uniemożliwia wykorzystanie potencjału Polaków. Problem jest w przekonaniu jeszcze milionów ludzi o tym, że tak jest i że w ich interesie jest zmiana.